Siema, nazywam się Touch i deszcz zaje fajnie szczyśniacznie naparza po oczach i mam jakieś gówno, co mi robi, że nic nie mogę robić, więc pokażę wam tawerno bordylo hotel. A teraz wkraczamy w progi tawerno bordylo hotelo monopolowego super hipermarketa. Po lewo widzimy jakiegoś frajera i zupełnie nie wiadomo, po co on tutaj stać, a to leżeć jakiś dopega, tutaj być bara, obok bar stać gość zapisujący kamyczek, a tutaj w tym miejscu naoczają zwierzęta jakby ciemo i widocznie im wychodzić. To być dużo krwi i być bardzo dużo czerwono. A teraz zaraz już będziemy szednęli na górę, bo na dole był monopolowy tawernowy super hipermarket, a na górze być bordel, na górze być dużo człowieków i pedofilów i zboczeńców, ale co mi tam. A to jest taka fajna pani z różnymi rzeczami. Teraz coś od niej kopimy i dostaniemy. Ho ho ho, ale było milosio. A te łożeczka być bardzo miękkie i teraz być trochę pogniecione. Dobra, wyłazimy stąd, bo tutaj śmierdzieć, a te dwie panie to lesby i nie zwracajcie na nie uwagi. A ratonko pedofilon mi chcieć zrobić krzywda. Spieprzamy stąd, bo to na gorze w bordylo bordelo być bardzo nieładniosio, ale fajniosio deszcz zaje fajnie ściśnia śniesto naparzający po oczach. Tak taka to jest kogot i kogoty są bardzo fajniośniaste. Oha ho fofach i hi ha ho fochach i fochoch i hoach. Oha ho fofach i hi ha ho fochach i fochoch i hoach. A dzisiaj będę spał na deszczu zajebiaszczy śniaśniasto naparzającym po oczach ha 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 hi hi. Uwaga, zasypiam cicho tam do noc hop psi hop psi hop psi.